Dostarczono nam taki oto zestaw solarny off-grid. Określenie zestaw wydaje się być oczywiste, ale chyba nie dla twórców tego zestawu. Skąd ten pesymizm w mojej zapowiedzi? Ano, zobaczcie.
Aukcja na Allegro mówi, że jest to zestaw i wprawdzie w opisie widzimy wzmiankę, że zalecane jest podłączanie przez fachowca, ale jak zestaw to powinno być wszystko na gotowo. W każdym razie tego spodziewamy się w cenie 3650 zł z przesyłką.
Prawda?
Tymczasem każdemu, kto zerknął choćby raz na to, jak wyglądają instalacje fotowoltaiczne z magazynami energii, musi rzucić się w oczy, że nie ma tu w komplecie żadnych wyłączników z zabezpieczeniami, a takie montuje się pomiędzy wszystkimi elementami zestawu.
Do tego powiedzcie mi, jak mam to wetknąć tu. Albo na przykład to tu.
Nie pozostało nam nic innego, jak dokupić brakujące elementy, w tym specjalną zaciskarkę do kabli.
Dobrze, że i Bozia nie poskąpiła talentów i rodzice zadbali, żeby jakieś umiejętności człowiek miał. I po jakimś czasie mamy taką oto, jak żeby inaczej, paździerzową tablicę, na której zamontowane są wszystkie elementy zabezpieczające, między innymi i ten tak zwany inwerter.
Na razie ten off-grid rozstawimy tylko na próbę, żeby zobaczyć, jak działa.
Oczywiście w tym zestawie wiele rzeczy jest jeszcze nie tak, ale to już fachowcy dopowiedzą Wam w komentarzach, co należałoby poprawić. Nas najbardziej interesuje jedno. Czy to działa i czy nie wybuchnie mi w twarz?
Czy ten off-grid nadaje się do podtrzymania ciepłej wody do mycia? Mamy taki boiler, w nim grzałka o mocy 1500 W. Sprawdziliśmy już, że zużywa na dobę 2 kWh energii.
Czy to urządzonko offgridowe da radę zapewnić nam ciepłą wodę przez jedną dobę? I jak myślicie, czy nasza wspaniała instalacja dała radę podtrzymać nam ciepłą wodę? Nie. Dwie doby testowaliśmy, sprawdzaliśmy, za każdym razem instalacja się wywalała, za każdym razem zaczynało po prostu brakować prądu w środku nocy. W następnym materiale wyjaśnimy Wam, dlaczego tak się dzieje.